Nie za wygodnie panu? Na ziemię proszę. Sadapka. No witam Was w kolejnym vlogmasie. Mamy czwartek i celowo sobie tutaj usiadłam, żeby mieć w tle świecącą choinkę, żeby było tak klimatycznie. No i co chciałam powiedzieć, to siedzę sobie właśnie, oglądam poprzedni odcinek, bo właśnie go zmontowałam i zanim jeszcze dam do zapisania, to muszę oglądnąć, czy tam wszystko jest jak należy. I dochodzę do wniosku, że moje vlogmasy to tylko pranie, odkurzanie i prasowanie. <laughs> No i tak sobie myślę, że pasowałoby przestać to nagrywać, żeby nie było ciągle monotonnie. A z drugiej strony, no tak wyglądają moje dni i nawet dzisiaj już zrobiłam pranie, suszy się i czekam, bo na pewno później po prostu wezmę i będę prasować, jak to zwykle bywa. Także no te filmy są bardzo do siebie podobne. No i jeszcze nie ma spacerów, bo tak to codziennie wychodziłam. A teraz ta pogoda jest naprawdę taka w kratkę i się nie da. Jeszcze nie mamy tych spacerówek, a w tych śpiworkach byłoby najwygodniej, najcieplej dzieciakom, chociaż te kombinezony są i tak super z misiem w środku, ale jakoś tak mm, samo to, że spacerówka bardziej otula, mam wrażenie. No i dobrze się składa, bo dzisiaj jest do odbioru już z reklamacji, także bardzo się cieszę, Kuba po pracy podjedzie. I może jutro, jak patrzę tak na pogodę, będzie szansa wyjść. W sobotę może też. Idę do pracy, co prawda, ale no po jeszcze bym zdążyła skoczyć z Kubą i dzieciakami, a jak nie, to on sam by poszedł. No i jeszcze jest niedziela, no na razie nie wiadomo, jak to wyjdzie. Wiecie, chodzi o to po prostu, że chciałabym, aby przynajmniej teraz w zimie nawet te spacery odbywały się tak co drugi, trzeci dzień, bo ja już nie mówię, że musi być codziennie. Ale boję się, że jak będziemy ciągle siedzieć w tych czterech ścianach, to później no, nie będą miały dzieciaki odporności i co, wyjdziemy na spacer po jakimś tam czasie, zawieje lekki wiaterek i będą chore. Jednak zależy mi, aby regularnie gdzieś ten spacer się pojawiał. Niemniej jednak no, nie jest to <laughs> coś, nad czym mamy kontrolę, bo no, nie przewidzi, jaka będzie pogoda. Ale jak tylko, tylko ciut lepiej, to od razu będę się zbierać i z nimi wychodzić. Także trzymam kciuki, aby się jutro udało. No i właśnie o tym mówię, że tutaj odkurzanie, tutaj prasowanie, no i <laughs> tak się żyćko toczy.
I tak jak mówiłam, ja znów idę z odkurzaczem, dlatego nagrywam tylko vlogi raz w tygodniu, tak normalnie, ponieważ bym Was zanudziła. Ale z racji vlogmasów, które kocham, zdecydowałam się, że będę chwytała za kamerę codziennie i gromadziła tego <laughs> materiału. O, zabawa już trwa. Jeszcze co prawda w łóżeczkach, ale odkurzam, przebieram i zaraz idą na matę. Także co ja mówiłam? Ze względu na vlogmasy właśnie sięgam po kamerę codziennie i później jak zgromadzę sobie materiał, no to tak około przynajmniej, żeby dwanaście minut miał film, to już będzie spoko, no dwanaście, wiecie o co chodzi, mniej więcej. I wtedy po prostu powstaje <laughs> vlogmas. Baba! No powiedz! Baba! Tak jak przed chwilą powiedziałeś, no. <laughs> Misia, będziesz pomagać mi odkurzać? Bardzo to miłe z twojej strony. <laughs> Co ty wyrabiasz? Chyba naprawdę chcesz odkurzać, misia. Państwo gotowe? Będziemy jeść? No i tak jak mówiłam, żyćko. Niechcący się im wcisnęła melodia i zgłupieli. Pięknie, misiu.
Wróciłam, byłam zarówno w Rossmannie, jak i w H M-ie. Tutaj zapas oczywiście chusteczek. No i jeszcze żele pod prysznic. Dwa dla Kuby i ja sobie wzięłam jakieś takie edycje limitowane zimowe. A druga taka. Carmex, bo dawno nie miałam, a lubię mieć w torebce, żeby mieć po prostu zawsze coś nawilżającego na usta. Dezodorant w sztyfcie i mydło w płynie z Isany. Ale pojechałam głównie do H M-u, bo widziałam na Insta, że jest dużo promek. No i tak trafiłam na ten sweterek, mam go nawet na apce w ulubionych i on był przeceniony z pięćdziesięciu trzech złotych na trzydzieści jeden. Wzięłam taki wielki rozmiar, to już będzie na wiosnę, natomiast nie było mniejszych, a tak mi się podoba, że nie mogłam się oprzeć. Zresztą fajnie taki właśnie wiosenny, tak mi się kojarzy, do zarzucenia. Tutaj też większy rozmiar już spodni, co to jest? osiemdziesiątki. I to było dla Miśki, a tutaj dla Michałka dwie rzeczy z trzydziestu pięciu na osiemnaście złotych, też rozmiar osiemdziesiąt. I to jest taka koszulka, trochę jak bluza tutaj zakończona z kołnierzykiem. Wydaje mi się, że mamy taką w paski, ale muszę to zweryfikować. I jeszcze taki piękny sweterek z takim pieseczkiem, też bardzo mi się spodobał. To jest rozmiar osiemdziesiąt i cena to szesnaście złotych. Także polecam się wybrać na promki. Ja na pewno jeszcze w przyszłym tygodniu pojadę do innej galerii, do H M u, zobaczyć co tam ciekawego, bo jest większy, więc może być też, no, większy wybór. A ja bardzo lubię z tego sklepu ubrania, bo one są dobre jakościowo, po praniu, po suszeniu nic się absolutnie nie dzieje, więc no, warto właśnie jeszcze na promkach trochę na zaś kupić po prostu. Tak sobie teraz pomyślałam, że im dorzucę to wszystko pod choinkę do prezentów. No i mamy piąteczek, przyszły spacerówki. Już jedną założyłam, druga jest tutaj. To, o czym Wam mówiłam, to właśnie ten stelaż był na reklamacji. No i super, bo dostaliśmy nówki sztuki. Zaraz jeszcze pójdę po śpiworki i od razu założę. Natomiast no, na razie dzisiejszy spacer jest jeszcze niewiadomą. Tutaj dwa smoki ze mną. Dałam im kocyki, ale na razie to małe zainteresowanie. Na zewnątrz zimno, to chcą siedzieć w domku, wiadomo. No i właśnie dzwonek zadzwonił. Taki zrobili rozgardiaż, dlatego wiedziałam, że muszę się tutaj usadowić z nimi w kuchni albo w korytarzu, bo no dzieciaki by obudzili. Jak oni usłyszą dzwonek, to po prostu jest takie szczekanie. No i gotowe. I w ogóle dostaliśmy zdjęcia z sesji świątecznej. Tutaj dodałam wczoraj. Są przepiękne i na pewno aż do świąt będę nimi spamować. Także jeżeli jesteście ciekawi efektów, to zachęcam Was do obserwacji na Instagramie.
Bo tam będzie się działo i będzie ich dużo. Michałek farmer, żeby skarpetek nie ściągał, chociaż ten sposób i tak nie działa, ale zawsze dłużej posiedzą na nogach niż normalnie. Michalinko, co tam robisz? Worek z łóżka wyciągnięty. Była Michalinka i nie ma Michalinki. Dzisiaj, jak widzieliście, spacerek się udał i jak co piątek jest z nami praktycznie cały dzień moja przyjaciółka, więc fajnie spędziliśmy ten czas. No a teraz bawimy się, kąpiel, za niedługo i do spanka. Ja jutro idę do pracy. Jestem gdzieś do dwunastej, a wieczorem idziemy na trzydziestkę, więc dzień jutro pewnie zleci mi bardzo szybko. Daj całuska. O, jaki soczysty. Ja właśnie wróciłam z pracy. Bawimy się.